Dilma pochodzi z Cejlonu, ojczyzny najlepszych na świecie herbat. Tradycyjnie zbierana i przetwarzana zachowuje naturalną świeżość oraz oryginalny smak i aromat. Dilma to zdrowa, prawdziwa herbata.
Szpiegowski satelita w rękach szaleńców. Pięć milionów ton pędzącej stali. Plan bez słabych punktów i jeden problem. Steven Seagal w filmie Liberator dwa.
Duracell Extra Power to jedyne baterie wykonane w technologii tytanowej, zapewniającej większą żywotność. I dlatego Duracell Extra Power wystarczają na dłużej niż zwykłe baterie. Baterie Duracell Extra Power działają o wiele dłużej.
Moi chłopcy przepadają za kujawską. Nic dziwnego. Jest zdrowa, smaczna, ma przyjemny i delikatny zapach. Łatwo się smaruje. Mój syn nie chce innych kanapek do szkoły, tylko z kujawską.
Margaryna Kujawska. Zdrowie gratis.
Święta Bożego Narodzenia to szczególna okazja. Tylko niepowtarzalny aromat kawy Jacobs Kronung uświetni chwile radości, które dzielimy z najbliższymi. Jacobs Kronung. Jedyna kawa na święta.
Peter Falk w roli, która przyniosła mu sławę. Dociekliwy porucznik Columbo rozwiąże każdą, nawet najtrudniejszą zagadkę kryminalną. Columbo. Zapraszamy w każdą niedzielę o osiemnastej trzydzieści.
A teraz pogoda na jutro!
Mamy problem. Szybko potrzebna nam pomoc.
Nie ma problemu.
Neo Angin.
Weź to. Gotowe.
Przepraszamy za usterki.
Neoangin naprawdę działa. A nie mówiłem?
Protektor firmy Wilkinson. Tak ostry, że trzeba go trzymać za kratkami. Dzięki swej osłonie bezpiecznie prześlizguje się po skórze. Dokładny jak otwarte ostrze, a jednocześnie wyjątkowo bezpieczny.
Protektor, tylko firmy Wilkinson.
Doświadczony policjant penetrujący podziemia Chicago i żółtodziób z kanadyjskiej konnej tworzą nietypowy duet wspomagany przez nieustraszonego psa. Na południe. Emisja w niedzielę o godzinie dwudziestej zero pięć.
O, czekolada Milka.
Pyszna, prawda?
Rozpływa się w ustach.
To dlatego, że pochodzi z czystej alpejskiej krainy, gdzie...
Rosną czekolady?
Nie, gdzie żyją krowy, które dają najlepsze mleko. Właśnie to mleko sprawia, że Milka jest taka pyszna i delikatna.
Mamo, czy mogę jeszcze trochę?
Co, kochanie?
Milka to alpejskiego mleka najdelikatniejszy smak.
Były gwiazdor rocka staje przed koniecznością samotnego wychowania swoich prawie dorosłych dzieci. I wszyscy razem. Zapraszamy od poniedziałku do piątku o szesnastej czterdzieści pięć.
Ja wiedziałam, za kogo wychodzę. Wiedziałam, na co cię stać.
And I mean, you, you haven't.
Ale nie możesz tak więcej robić.
I just can't.
Muszę się o niego troszczyć.
I just, you know, I, I, I just got, I've got to worry about Sean.
Wiem, że jesteś najlepszy, ale za bardzo ryzykujesz.
I mean, you're the best. You really are. The chances that you take, just, you scare me now.
Boję się.
Obejrzeli Państwo film, którego sponsorem jest Lipton.
Te dzieci z pewnością zasłużyły na pyszny batonik. Milky Milky Way. Wszystko co najlepsze z mleka, magicznie zebrane w lekkie, puszyste nadzienie, otoczone cudowną mleczną czekoladą. Milky Way jest lekkim batonikiem, po który dzieci sięgają, gdy mają ochotę na coś dobrego. Milky Way, czary z mleka.
Jeśli zbierasz grosz do grosza, możesz zebrać dużo mniej, żeby kupić Milky Way.
Super promocyjna cena Milky Way tylko pięćdziesiąt pięć groszy.
Świeże jaja, mąka z najlepszych pszenic, tradycja domowej kuchni stanowią sekret doskonałej jakości makaronów Goliard. Prawdziwy makaron domowy Goliard w najnowszym opakowaniu.
Fox ma nową szczoteczkę do zębów Pedigree Pal Rusk. Dzięki swym wyjątkowym właściwościom zmniejsza ona odkładanie szkodliwego kamienia nazębnego, a zęby i dziąsła Foxa są czystsze i zdrowsze. Fox uwielbia smak kości Rusk i już marzy o następnej. Pedigree Pal Rusk, szczoteczka do zębów, którą psy uwielbiają. Spraw radość swojemu psu, dając mu smaczne i pożywne smakołyki Pedigree Pal. Pedigree Pal opracowany z udziałem lekarzy weterynarii, polecany przez najlepszych hodowców.
Zastanawiasz się nad prezentem gwiazdkowym? Skorzystaj ze świątecznej oferty telewizji Canal Plus. Do końca roku sto pięćdziesiąt filmowych hitów z supergwiazdami kina. To prezent, na który czeka cała twoja rodzina. Gwiazdy na gwiazdkę. Teraz za sto złotych. Nie zwlekaj, wykup abonament.
Uwielbiam komfort. Lubię jasne sytuacje. Dlatego tak bardzo odpowiada mi nowy system sprzedaży wykładzin Comfort Test, wprowadzony przez sieć sklepów Komfort. Kupiłem wykładzinę natychmiast. Nie wahałem się ani chwili.
Comfort Test. Kupuj wykładzinę. Bez cienia wątpliwości.
W biurze i po pracy. Od rana do wieczora. Baterie G P. Wszystko w jednym paluszku.
¿Quién pagará esto?
Kto za to zapłaci? Towarzystwo Ubezpieczeniowe Europa.
Pobudka jest szósta pięć, mamy piękny poranek.
Przed nami długi dzień, więc Snickers na śniadanie. Pożywne orzechy, delikatny karmel i sycąca, pyszna czekolada. Krem Snickers na cały dzień. Przedtem siedem trzydzieści, teraz tylko pięć dwadzieścia za większe opakowanie.